Bardzo proszę o ocenę konstytucji, którą przedstawił przed sekundą pan premier Morawiecki.
Jest to bardzo obiecujący pakiet rozwiązań dla nas przedsiębiorców, dla takich jak Ursus, ale też dla mikro, małych i średnich. Klucz leży w wdrożeniu tych rozporządzeń, tego pakietu ustaw. Najważniejsze jest to, żeby też aparat urzędniczy, czyli ludzie po prostu wyszli naprzeciw e, tym rozwiązaniom. Przede
Jest pan optymistą? Uda się to wdrożyć? Uda się e, ten pakiet wdrożyć w życie?
Jestem optymistą, Ursus, rozwój Ursusa jest pełen optymizmu i jestem pełen optymizmu dotyczący wdrożenia konstytucji w życie.
A które najbardziej przepisy panu jako przedsiębiorcy, jako prezesowi firmy e, przypadły szczególnie pomysły? Które z pomysłów pana Morawieckiego przypadły panu szczególnie do gustu?
Przede wszystkim nie chciałbym tego rozdzielać na pojedyncze zasady, tak? Czy jakieś przykład. Najbardziej istotne jest dla mnie, żeby całość, cały pakiet został wdrożony, bo on wtedy ma y, zasadność i na pewno wtedy będzie funkcjonować. Ale jeśli zwracać uwagę na e, szczegóły tych ustaw, to najważniejsze są ułatwienia dla mikro, średnich i małych przedsiębiorstw, dla startupów, bo to jest najważniejsze, bo to są moi klienci i dostarczyciele rozwiązań technologicznych, innowacyjnych. Bez innowacyjnych mikroprzedsiębiorstw nie będzie rozwoju Ursusa.
Dobrze, jakie są plany inwestycyjne w takim razie Ursusa? E, samochód, to, to co rozmawialiśmy.
Plany inwestycyjne Ursusa są podzielone na, na dwie części. Jedna dotyczy maszyn rolniczych i tutaj rozwijamy linię ciężkich ciągników powyżej stu dwudziestu koni w oparciu o własne rozwiązania transmisyjne. Jeśli chodzi o nową, nową gałąź naszej działalności, czyli elektryczną mobilność, to jest przede wszystkim autobusy. Homologujemy teraz najnowocześniejszy pojazd w Europie. W grudniu otrzymamy już świadectwo homologacyjne. Jest to hybryda elektryczno-wodorowa, która będzie mogła wyjeżdżać na ulice miast w całej Europie, ale też bardzo ważnym dla mnie projektem jest projekt związany z zbudowaniem prototypu samochodu dostawczego do trzech i pół tony, który będzie kontynuował tradycję fabryki samochodów ciężarowych w Lublinie, w której my teraz funkcjonujemy.
Słyszałem też o nowych rynkach, o ekspansji na nowe rynki. Może pan uchylić rąbka tajemnicy?
Przede wszystkim zależy nam na kontynuowaniu ekspansji w Afryce, bo to zyski, które realizujemy w Afryce, pozwalają nam bardzo mocno rozwijać się, inwestować w elektromobilność.
A skąd akurat ten kierunek?
To jest historycznie uwarunkowane, ponieważ Ursus jest firmą, która posiada licencję Massey Fergusona, która jest bardzo popularna w Afryce w tej chwili, bo jest niezawodna. Świadczy o tym średni wiek ciągnika w Polsce dwadzieścia osiem lat, przy średniej europejskiej osiem i prostota tych konstrukcji. Ursus zmechanizował polską wieś, Ursus ma szansę teraz zmechanizować afrykańskie rolnictwo.
A jeszcze jakieś dalsze inne kontynenty, inne kierunki?
Przede wszystkim Bardzo mocno będziemy rozwijać się na rynku Unii Europejskiej. Dzięki, dzięki interwencji premiera Morawieckiego udało się odblokować rynek niemiecki i tutaj wiążemy bardzo duże nadzieje nie tylko z traktorami, ale z pozostałymi naszymi wyborami, przede wszystkim właśnie też autobusami. Bardzo mocno rozwijamy się w Skandynawii, liczymy na ekspansję na Bałkanach, myślimy o Ameryce Południowej, ale nie, nie zamykamy się na Azję i Amerykę Północną.
No to jeszcze tak korzystając, jeśli mamy sekundę, chciałem zapytać o ten patriotyzm gospodarczy. Czy on jest rzeczywiście, czy pan jest zwolennikiem tego zdania, że kapitał ma narodowość, czy, czy raczej uważa pan, że, że koncerny już się tak wymieszały, już to wszystko tak, że, że nie ma tej narodowości? Czy patriotyzm jest ważny gospodarczy?
Mi wbijano do głowy na studiach, że kapitał nie ma narodowości. Absolutnie ma narodowość. Absolutnie ma narodowość, to widać po stanie polskiej motoryzacji i po stanie polskiej, polskiej, polskiego przemysłu maszynowo-rolniczego.
Teraz będzie to ciężko od, odkręcić.
Oczywiście będzie bardzo ciężko to odbudować, ale tak jak mówię, obowiązkiem mojego pokolenia, ja miałem dziewięć lat w osiemdziesiątym dziewiątym roku i były, było pełno po, polskich marek produkujących i samochody małolitrażowe, osobowe, i dostawcze, i ciężarówki, i autobusy, żeby spróbować tę część gałęzi gospodarki odbudować.
No, Ursus jest takim najlepszym przykładem, bo Ursus był praktycznie już firmą upadłą, prawda? I udało się jednak postawić. Mało z tego, teraz firma robi ekspansję, tak, na, na inne rynki, zdobywa inne rynki i produkuje nowe produkty, czyli można.
Można, ponieważ no, przede wszystkim w dziedzinie rolnictwa mamy bardzo długie tradycje. Polska jest krajem rolniczym opartym o e, produkt, znaczy produkt narodowy brutto w dużej mierze zależy od, od rolnictwa. E, Nasze wyroby są bardzo dobrej jakości i bardzo konkurencyjne w stosunku do innych krajów. Dlatego blokują nas Czesi, dlatego blokują nas inne kraje starej Unii, nakładając na nas, na nas kwoty mleczne i tak dalej, i tak dalej. To świadczy o tym, że, że jesteśmy bardzo wydajnym producentem, przetwórcą żywności, przez co też mamy bardzo dobre doświadczenie, jeśli chodzi o maszyny, a to yy, procentuje, jeśli chodzi o ekspansję zagraniczną, bo w Afryce jesteśmy postrzegani jako kraj, który wzorowo przeszedł proces mechanizacji rolnictwa.
Chciałem zapytać, bo wiem, że polskim przedsiębiorcom brakuje wsparcia na rynkach zagranicznych w postaci, no nie wiem, doradców handlowych. Na przykład wiem, ostatnio na panelu, na którym byłem, przy niemieckiej ambasadzie w Chinach działa przedstawicielstwo handlowe tysiąc pięćset pracowników, którzy mają za zadanie ułatwianie wejścia na, na, na jakiś tam nowy rynek, tak? Gdzieś tam, czy w Afryce, czy w Europie, tak? Tego brakuje.
Rozwój dyplomacji ekonomicznej jest niezbędny. Przegrywamy w Afryce z Chińczykami, z Hindusami, e, przez to, że nie mamy placówek, nie mamy wsparcia dyplomatycznego, nie mamy wsparcia dyplomacji ekonomicznej. E, musimy nie zamykać.
Tak naprawdę przedsiębiorca jest na tych rynkach zagranicznych skazany sam na siebie. Jeśli chce wejść na jakiś tam rynek, nie wiem, niemiecki, holenderski, afrykański, jest skazany sam na, na, na nie wiem, swoje kontakty handlowe.
Zdecydowanie tak, jesteśmy skaza- skazani, spo-, zostaliśmy pozostawieni sami sobie, aczkolwiek no, Etiopia była takim przykładem wzorowej współpracy pomiędzy ambasadą w Addis Abebie i nami jako przedsiębiorcą, bo de facto wspólnie w synergii otworzyliśmy rynek dla Ursusa i tak naprawdę przygoda z odbudową marki zaczęła się właśnie przy wzorowej współpracy ambasadora Jacka Jankowskiego z Ursusem.
Czyli potrzeba jest stworzenia takich instytucji właśnie, które by wspierały na lokalnych rynkach przedsiębiorców, którzy zamierzają wejść na rynki zagraniczne.
Jest cały program P F R-u związany ze wsparciem eksportu. On bardzo ciekawie wygląda na papierze i w prezentacjach, ale czas jest, czas jest do wdrożenia. Minął już rok, rozumiemy, że należało zająć się sprawami społecznymi i, i uporządkowaniem kraju, ale teraz jest czas, żeby skoncentrować się na stymulowaniu eksportu i rozwoju gospodarczym.
Dziękuję bardzo.